Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Golis i jestem organizatorem Konferencji Świadomego Życia i Zdrowia w Bolesławcu 15 czerwca w hotelu Ibis. I w cyklu tych rozmów przedstawiam Państwu moich prelegentów. I jednym z tych prelegentów jest Zdzisław Oszczęda, który będzie mówił o wodzie, jakiej nie znamy, ale na pewno nie tylko. Zapraszam Cię, Zdzisławie, do przedstawienia, o czym będziesz mówił na konferencji.
Witam serdecznie Państwa. Moim tradycyjnym takim tekstem jest prezentacja sukcesów związanych ze strukturyzacją wody, ale już od 15-17 lat mówię prawie to samo, bo omawiam cały czas te wyniki i myślę, że na tej konferencji więcej się Państwo dowiecie ode mnie jeszcze o Waszych genach, bo to, że woda potrafi przywrócić zdrowie, to jestem w stanie każdemu udowodnić. Zresztą tu nie trzeba wielkich jakichś przekonywań, bo uzdrowiska są sklasyfikowane do leczenia. Ale bardzo mało osób zdaje sobie sprawę z tego, jak ważne jest ich pochodzenie i ich ważne geny. Czyli finiszem tych genów będzie to, jaką mamy grupę krwi, czy 0, czy A, czy B, czy AB. Oczywiście tych podgrup jest jeszcze ze 40 parę, ale chciałbym Państwu uzmysłowić, jakie to ma kolosalne znaczenie dla naszego codziennego życia. I o tym będę mówił szeroko. I też w takiej zajawce, którą promujemy festiwal, prosiłem Państwa o to, żebyście sprawdzili przed konferencją, przepraszam, jaką macie tę grupę, bo połowa ludzi nie wie. Nie pamięta, nie wie, nie zwraca na to uwagi. A nieważna jest sama nazwa, która grupa, tylko co za tym idzie. Jak grupa krwi 0 ma inne enzymy trawienne, grupa krwi ma inne enzymy trawienne, grupa krwi A ma inną budowę ciała niż grupa 0 i inną budowę ciała niż grupa B. Także jest to bardzo ważna rzecz, do której się w Polsce nie przywiązuje uwagi i tylko świadomi ludzie potrafią się tym.
Ja tutaj, jeżeli mogę coś dodać. Wiesz, my żyliśmy w tych czasach, kiedy mieliśmy grupę krwi w dowodzie. Każdy z nas miał w zielonym dowodzie i każdy wiedział, jaką ma grupę krwi. W tej chwili dowód wygląda inaczej, wszystko <laughs> wygląda inaczej. I tak jak mówisz, nagle coś się stanie i ten człowiek nie wie, a my w dowodzie mieliśmy grupę krwi, nie? To był taki ten plus tych czasów, których teraz nie ma, nie? Proszę bardzo, oddaję ci głos.
To jest o tyle dziwne, że no przy takich sytuacjach krytycznych jak wypadki jest to konieczne. W tej chwili ambulanse wożą takie z sobą preparaty do oznaczania grupy krwi, ale to zawsze jest strata czasu i kłopot. Lepiej by było, by każdy z nas miał taką świadomość i mógł tą grupę krwi sobie gdzieś zapisać w dokumentach, w dowodach, żeby ułatwić później na przykład służbom ratunkowym działanie. Ale ja nie sięgam do jakichś sytuacji ekstremalnych służb ratunkowych, tylko naszego codziennego życia. Ludzie nie zdają sobie sprawy z faktu, że jeżeli mają enzymy trawienne przygotowane do metabolizmu mięsa, to źle w tym momencie metabolizują roślinki i odwrotnie. Nie każdy może iść na dietę dr Dąbrowskiej i nie każdy może iść na dietę keto. Ale o tym trzeba wiedzieć, a nie słuchać tego, co niesie nam prasa i social media, które bardzo często opowiadają bzdury i żerują na ludzkiej niewiedzy. Więc to jest w tej chwili taki ciężar gatunkowy, który będę chciał Państwu przedstawić. No oczywiście jeszcze będziemy mówić o naszych preparatach, o naszych wyrobach, tak jak hydrolat z lawendy, bo to było zioło, na którym eksperymentowałem działanie wody plazmowanej.
No właśnie.
Podlewaliśmy 2 hektary sadzonek, bardzo dobry efekt, bardzo dobre wchłanianie się tego preparatu i o tym też będę Państwu opowiadał.
A czy mógłbyś tak kilka słów więcej, przepraszam, powiedzieć na temat tego hydrolatu, bo o wodzie mówi się więcej, a o tym hydrolacie, bo on ma dosyć ostry smak, ale na przykład ja lubię ten smak.
Więc
On nie jest taki ostrawy, ale mówię, mi to bardzo pomogło, jeżeli chodzi o jelita. Czy mógłbyś trochę więcej powiedzieć o tym hydrolacie?
sam hydrolat, taka konstrukcja hydrolatu jest oparta też na wodzie plazmowanej, bo podlewaliśmy sadzonki tą wodą, ekstrahowaliśmy w parze też wodą, więc jej rozbicie cząsteczkowe jest bardzo duże. A o samej lawendzie, proszę Państwa, to jest zioło, które jest znane od tysięcy lat. Bardzo dobrze, ale każdy z nas ma inne potrzeby, więc nie będzie, Zosiu, takiej sytuacji, że na ciebie tak super działa, a na kogoś innego również doskonale zadziała. Nie. Organizm nasz podpowiada i jest w takiej konstrukcji, której wybierze, czy to jest dobre. Jednemu lawenda i smakuje, i ładnie pachnie, a drugiemu nie. Inne kubki smakowe, inne zapachy. To jest tak jak z muzyką. Jednemu się ta podoba, drugiemu inna. Każda jest piękna, tak?
Dokładnie.
Więc podsyłam Państwa też, żeby się przygotować troszeczkę, poczytać sobie o samej lawendzie, jakie ma cechy, a ja spróbuję Państwu te cechy rozwinąć i pokazać, jakie mogą być dobre działania. Generalnie jestem ukierunkowany na profilaktykę. Staram się ludziom pomóc w trudnych sytuacjach, ale ludzie muszą sobie zdać sprawę z faktu, że nikt ich chorobą nowotworową nie zaraził. Nikt nie podrzucił im tego złośliwie. Tą chorobę sobie wyhodowaliśmy poprzez nieuwagę, złą dietę, niezwracanie uwagi na środowisko, niezwracanie uwagi na własne emocje. Woda w tej postaci, którą ja robię, czy hydrolat, to jest odpowiedzią na rezonans. Czyli jeżeli uderzę w gong i on zadzwoni odpowiednim rezonansem, to ten dźwięk przenosi się do nas. Jeżeli wykreuję w sobie złość i złą energię, to ta złość i ta energia zmieni wodę w nas. Więc proszę Państwa, zwróćcie uwagę na tą naszą stronę nantes.com.pl, gdzie jest dużo opisów i badań, i filmików z mądrymi ludźmi. Przygotujcie się do tego wykładu. Ja bardzo chętnie będę, zamiast opowiadać o tym, co już odpowiadam od lat 17, chętnie bym Wam odpowiedział na Wasze wątpliwości. Czyli jeżeli się Państwo przygotujecie, to Pani Zosia daje 45 minut czasu, będę 45 minut odpowiadał. Zapraszam też,
Ja jeszcze dodam może, że będziesz miał stoisko właśnie, na którym będziesz też dostępny, jeżeli podczas wykładów ktoś nie zdąży zadać pytania albo go nie ma, to później może podejść do ciebie i będzie też woda do nabycia na stoisku. No i także tu Państwu dodam, że Zdzisław przygotował bardzo bogato dla ludzi, którzy zakupują bilety w przedsprzedaży tak zwanej, czyli trochę tańszą ceną. No na bogato, to może o tym powie sam, co przygotował w prezentach, ale tu będziecie mieli tą możliwość i na wykładzie, i też na stoisku. Proszę.
więc każdy z Państwa, kto przyjdzie do nas, dostaje takie próbki wody plazmowanej. Być może jeszcze uda mi się wyprodukować tam rozlać lawendę, takie próbki 200 ml, a do rozlosowania wśród Państwa pełen asortyment, czyli 5 zestawów wody plazmowanej, 5 zestawów hydrolatu z lawendy. To już pani Zosia zorganizuje ten kiermasz, czy tam tą loterię. Myślę, że
To będzie losowanie. I po prostu wejdziemy na wizję, tak jak teraz. I ja ci podam cyfry od do, ty nie wiesz, kto to jest pod tymi cyframi i mówisz na przykład, tak jak Dagmara robiła, ten i ten, i ja czytam na głos, że ta i ta osoba wylosowała to i podejdzie do ciebie, będzie to zapisane i otrzyma ten prezent. Tak to mniej więcej będzie wyglądało.
no i super. Cieszę się, że biorę udział w tej imprezie, bo Bolesławiec to nasze rodzinne miasto firmy Nantes. Tutaj powstała ta idea, tutaj były pierwsze badania, zakład produkcyjny, więc będę ciekawskim mógł to o tym wszystkim opowiedzieć, przedstawić, może zainspirować kogoś, bo dla mnie ważne jest to, żeby ludzie zaczęli o tym mówić, zaczęli się douczać. To jest niesamowicie ważna rzecz, żebyśmy byli świadomi tego, co nas otacza i z czym się mierzymy. Niestety nie sprzyja nam ani okoliczność bycia w Unii, ani okoliczność naszych władz. Więc jak się Państwo sami nie obronicie, nikt wam nie pomoże.
Tak, dokładnie. Fajnie, to dziękuję bardzo. Myślę, że Państwa zachęciliśmy taką zajawką, o czym będzie Zdzisław mówił na konferencji i jako prelegent. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję Tobie, Zdzisław, i do spotkania. Pozdrawiam serdecznie.
Do miłego. Do miłego. Dziękuję.